Już nie pamiętam, kto wymyślił nazwę w starym kinie, z czym był bez przerwy kłopot, bo nikt nie mówił w starym kinie, tylko stare kino. Też już nie pamiętam, kto zrobił czołówkę tą sławną z tym kulawym facetem. Oczywiście wszyscy mówili, że to jest mój portret. Kulawy facet, który zmierza z parasolem do kina. No melodia Szpilmana oczywiście, słowa Starskiego. No i się zaczęło. Zasada, jaką kierowaliśmy się, no jest bajkowo prosta. Mianowicie w telewizji trzeba bawić ucząc i uczyć bawiąc. Kropka. To jest formuła, którą trzymaliśmy od samego początku i której ja staram się być wierny po dziś dzień. Czyli, że program musi być, mówiąc innym językiem, atrakcyjny, przy czym atrakcyjny to nie znaczy, że ja będę chodził po linie albo puszczał baloniki. Atrakcyjny, że ludzie chcą oglądać, oczywiście do tego służą różne środki, jak język i tak dalej, i tak dalej. I dwa, że to nie mogą być programy głupie, że w każdym programie o coś musi chodzić. Czasami jest to zawoalowane, czasami jest to na drugim planie, nieważne, ale musi być coś takiego, czego, no mówiąc krótko, no człowiek się potem po latach nie wstydzi. Ja nie jestem takim zwierzęciem, że tak powiem, typowym, telewizyjnym, studyjnym. Mnie raczej ciągnie do filmu, co zresztą potem się stało. W związku z tym siedzenie ciągle w tej samej dekoracji. Oczywiście, że to ma też swoje walory, bo widzowie wiedzą, co ich spotka, że spotkają tego faceta, wiedzą, jak on mówi, co on mówi i zawsze on jest stabilny. <laughs> Tak? Świat się zmienia, a on ciągle z tą bordową kotarą i z tym świecznikiem, który stoi obok. No, rzeczą taką trochę humorystyczną, ale dla mnie wtedy wcale nie humorystyczną, było to, że ja kompletnie nie odróżniałem aktorów. Ja nie odróżniałem Elżbiety Barszczewskiej, bardzo mi jest przykro, od pani Jadwigi Smosarskiej, ani Aleksandra Żabczyńskiego, <laughs> ja wiem, od Eugeniusza Bodo i tak dalej. Ja musiałem się tego uczyć. Ale ponieważ lubię <laughs> się uczyć, lubię rzeczy nowe, to mnie to, przyznaję bez bicia, po prostu wciągnęło.
Przy czym, jak już wiedziałem, potrafiłem odróżnić aktorów. No dobrze, to wtedy jakie były te fabuły? O czym te filmy opowiadały? No i już zacząłem kombinować, myśleć, porównywać i tak dalej. Potem wciągnęło mnie to, co jest zewnętrzne. Jak ludzie byli ubrani? Jakie, w jakich garniturach, w jakich sukniach, w różnych sytuacjach. Jak biedacy chodzili, a jak chodzili ci wytworni, jak w Adrii się ubierali, ale jak się ubierali również w zakładzie masarskim, bo tak się to kiedyś nazywało, na Starówce Warszawskiej. Mnie to coraz bardziej wciągało. No ale też nie muszę mówić, no nieskromnie oczywiście, że miało to bezpośrednie przełożenie na to, co ja robiłem. To znaczy ja zacząłem o tym filmie opowiadać w sposób inny. Też była zasada, która też obowiązuje po dziś dzień. Ja nigdy nie oceniałem w sposób taki krytykancki jakiegokolwiek filmu. Ja mówiłem, że to jest, o, to jest ciekawe, no to jest mniej ciekawe, to nie jest takie interesujące czy coś, o, ale tu, tak, proszę zwrócić uwagę na to i tak dalej. Też to wytwarza, a profituje to po dziś dzień, po prostu w stosunku widzów, a pokolenia się zmieniały, nie muszę mówić, bo <laughs> ja robiłem programy chyba dla trzech pokoleń i robię w dalszym ciągu, to trafia do ludzi.